Dzień dobry, dziewczyny! Słuchajcie, ostatnio dostałam od Was zapytanie, czy pokazałabym coś, co zrobiłam, jak zrobiłam i czy zrobiłam naprawdę przemianę moich ramion. Ostatnio się zainteresowałyście bardziej ramionami i stwierdziłam, że to jest dobry temat, bo powiem Wam, że od jakiegoś pół roku w sumie sama zaczęłam tak myśleć, kurde, zawsze marzyłam, żeby mieć takie piękne, jędrne, szczupłe, szczupłe ramiona. Wam pokażę. Proszę bardzo, to jest moje ramię. Trochę już, ale jest również umięśnione, ale jest też szczupłe. Może uda mi się wrzucić. To dużo nie robiłam sobie zdjęć, no ale wydaje mi się, że jest ładne. Za dużo sobie nie robiłam kiedyś zdjęć tych ramion, bo miałam trochę chyba kompleks tego, co sobie teraz tak uświadomiłam. Miałam kompleks ich. Po prostu miałam, kurczę, jakby to powiedzieć, takie nabrzmiałe były. I jak nawet ćwiczyłam z Andreą <laughs> i mnie nagrywała, to muszę Wam powiedzieć, że nie byłam zawsze zadowolona, bo widziałam, że one są po prostu nawet z tyłu, jak robiłam coś, to że one są takie zalane wodą. O, to jest słowo, którego mi brakowało, że widziałam, że one są zalane wodą. I były takie, wiecie, takie większe po prostu. I ja się wydawałam też sama w sobie większa. Nie podobało mi się, chociaż ćwiczyłam, trenowałam, robiłam cardio. I powiem Wam, że to jest moje przemyślenie i to jest tylko i wyłącznie na podstawie tego, co ja widzę po swoim ciele, ok? Jakby to jest bardzo ważne, co mówię. Moje ciało. U Was może być zupełnie inaczej. Także ja opowiadam zawsze, co u mnie, tak to u mnie było. No i dobra, te ramiona. No i słuchajcie, wykonywałam 4 razy w tygodniu ćwiczyłam. Ciężkie ciężary, duży wysiłek, dużo cardio. I wiecie co? Pamiętacie, jak wyjechałam na Bali, nie? Wyjechałam na Bali i tam sobie trenowałam również, ale trenowałam na mniejszych obciążeniach, bo miałam taki zły stan psychiczny bardzo, jak byłam na Bali. Brałam antydepresanty, byłam bardzo smutna i w ogóle, więc samą sobie też schudłam po prostu. Ale przy tym, przez to, że schudłam, przestałam mieć siłę, żeby tyrać większe ciężary, tak? To ze sobą jest bardzo mocno połączone, jakby ta historia. A jestem z wami po prostu bardzo szczera. No i co? Przestałam mieć siłę nosić ciężkie ciężary, więc zaczęłam sobie na przykład wykonywać te ćwiczenia, które wam pokazywałam. Może uda mi się załączyć jako filmik tutaj. To takie, wiecie, że tak robiłam, tak robiłam, ale na ciężarach typu 3, 4. Nawet nie 4, na trójce. A dzisiaj wiecie, na jakim robię? Na dwójce albo na jedynce.
A wychodziłam z piątki, nie? I to jest właśnie o tym, że mój organizm jest taki, i to widzę już, zaczynam dostrzegać tą zależność, że mój organizm źle znosi stany krytyczne, w których ma za duże obciążenie. Ma za dużo obciążenie, ma za duży wysiłek, przetrenowuje swój organizm. Kosztem tego potem jest, że puchnę. Ja nie chudnę, ja puchnę. Ta woda mi się zatrzymuje w mięśniach, jest gorzej. Więc słuchajcie, Bali było dla mnie takim przełomem, bo miałam czas, żeby w ogóle zastanowić się nad swoim ciałem i zobaczyć różnicę. Przestałam tak tyrać ciężkie ciężary, zaczęłam też się rozciągać i bardziej płynąć z flow tych treningów. I waga zaczęła schodzić. Nie? Wróciłam do Wrocławia w połowie lipca i to samo robiłam we Wrocławiu. I waga spadała. I tutaj pojawia się kolejny etap, że po prostu mój układ hormonalny, mój układ nerwowy nie może być zbytnio dojeżdżany. Ja muszę czuć stabilność, muszę czuć płynność i muszę bardziej wykonywać, nadal wykonuję ćwiczenia z obciążeniami, ale nie przetrenowuję się i przepraszam, ale spadacie mi cały czas, muszę jakoś to inaczej. Nie przetrenowuję się cały czas, nie? Po prostu znalazłam sobie metodę swoją własną, taką troszeczkę, no Jezus, no, taką metodę. O. Metodę, która mi służy, o, teraz dobrze, metodę, która mi służy i mi pomogła realnie, nie nawet utrzymać, bo ja nadal chcę spadać z tej sylwetki. Nadal chciałabym po prostu mieć jeszcze szczuplejsze ramiona, jeszcze szczuplejszą sylwetkę, bo lubię, bo mi się podoba, bo się lepiej tak czuję. Więc dodatkowo, oprócz tego, że ćwiczę z Andreą i też ona też to widzi, że po prostu za duże obciążenia nie są dla mnie najlepsze, to jeszcze wykonuję pielęgnację, tak? Pielęgnację tych ramion, żeby one były też w dobrej kondycji. Słuchajcie, na przykład ja też chciałam prewencyjnie, bo ja bym chciała naprawdę holistycznie podejść do życia, do zdrowia w taki sposób, że jak będę miała 40, 30 nawet lat, dobra, to nie jest aż tak strasznie długo, ale 35, 40, 45, to ja bym chciała mieć takie, wiecie, jędrne to ciało cały czas w super kondycji. Więc co ja robię? Jak dbam? Oczywiście, słuchajcie, tak jak mówiłam w poprzednim odcinku. Zacznę od tego, że słuchajcie, szczotka. Szczotkowanie ciała jest zarąbiste właśnie przy tym, że ujędniasz ją, pobudzasz kolagen do pracy, krwinki czerwone, dzięki temu skóra pracuje, kiedy ty po prostu sobie możesz właśnie dodatkowo ćwiczysz. Po takim właśnie szczotkowaniu, zawsze tak szczotkuję z minutę całe jedno ramię. Muszę uważać, bo mam akurat świeże tatuaże.
Ale staram się właśnie, w ogóle ta skóra też jest potem taka ładnie świecąca, widzicie? Nie mam chrostek, nie mam syfków, jest bardzo ładnie rozświetlona i w ogóle jest taka napięta, taka wiecie, zbita. I to jest super. Więc szczotkowanie 3 razy w tygodniu, nie za często, nie za rzadko, 3 uważam jest idealnie. Do tego jest spray. Słuchajcie, spray sobie daje właśnie taki wzmacniający, ujędniający ramiona. Po szczotkowaniu używam sprayu, dzięki temu ta skóra jest jędrniejsza. Spray używam tak naprawdę każdego dnia, to wymaga ode mnie pół sekundy, a teraz jak jest lato, to w ogóle wiecie, wychodzę przeważnie właśnie jestem ubrana w krótki rękawek, spryskuję sobie ramiona, wcieram i lecę. On działa tak, że czujesz, że jesteś taka, czujesz zimno na ramionach, więc bo on pobudza kolagen do pracy, pobudza tkankę tłuszczową do spalania i nie zatrzymuje ci się woda. Jeżeli masz na przykład takie boczki tutaj, ja też takie boczki miałam, może mi się uda znaleźć zdjęcie i to wstawię. Takie tutaj i ja mówię, Boże, Jezu, czemu te boczki są? Przecież ja tak ćwiczę, ja tak trenuję i w ogóle. No one były. To zatrzymywanie się wody tutaj w ciele, te takie przy cycuszku. To z tego też można wyjść. Właśnie dokładnie ten spray pomaga w tym. On ma w sobie same składniki naturalne, roślinne. Mówię, efekt chłodzący, więc jeżeli nie lubisz, to nie jest to dla Ciebie. Do tego, słuchajcie, robię też sobie peeling. Peeling sobie robię 2-3 razy w tygodniu. On jest fajny, morelkowy. Akurat to jest nowa tubka. Akurat to jest nowa tubka, bo mi się skończyła. Ale Wam pokażę. Ma super w ogóle zapach morelowy. To jest ulubiony peeling mojej mamy. Moja mama wydawała już mnóstwo pieniędzy na peelingi. Zobaczcie w ogóle. Ja uwielbiam. Ma taki, no przepyszny ten zapach jest. Naprawdę, w ogóle ciało tak pięknie po nim pachnie. I sobie tak robimy. No. I nacieramy całe ramię. 2 razy w tygodniu wystarczy. Ja sobie zmienię tylko teraz. 2 razy w tygodniu wystarczy. Ja akurat robię całe ciało, jak już robię peeling, to już robię całe ciało tym peelingiem. On nie jest tylko na dupkę czy na udka, to po prostu na całe ciało najlepiej sobie taki peeling zrobić, słuchajcie. Jeśli chodzi o maszyny, to tak. Bańka spoko, możesz sobie robić bańką, nie ma problemu, jest ok, ale to, co mi się na przykład bardziej sprawdza, jeszcze bardziej, bo ja już te ramiona mam dosyć szczupłe, więc też nie zawsze mi się ta bańka zassie, tak? Nie zawsze. Po prostu w takich grubszych miejscach, tak, okej, zassie mi się. No widzicie, nawet teraz mi się już za bardzo zasysać nie chce. O, teraz złapało. Widzicie. Ale jeżeli macie celulit na przykład, bo niektóre kobiety mają tutaj celulit, więc możecie sobie zrobić bańką, to nie jest problem, ale takim must have'em, moje kochane dziewczyny, must have'em, jeśli chodzi o urządzenia, wyłączę tylko bańkę, jest, słuchajcie, Masażer. Masażer ujemniająco wyszczuplający to jest to totalny must have, jeśli chodzi właśnie o wyszczuplenie ramion. Słuchajcie, spryskujecie sobie ramionko, nastawiacie sobie na, jeżeli jesteś początkującą, to nastawiasz sobie na czwórkę, piątkę, dwójkę, jedynkę, dwójkę, a potem lecisz sobie do piątki. Ja już jestem na piątce, bo mam już nawyk tego, a zobaczcie, jak to współgra z ciałem. Widzicie? I robicie sobie taki masaż z 4-5 minut na jedno całe ramię. Drenujecie, drenujecie, jeszcze raz drenujecie. Super działa, naprawdę sprawdza się. Słuchajcie, bardzo ładnie właśnie odprowadza wodę, pobudza kolagen do pracy. Jest to drenaż limfatyczny. Taki jeden drenaż limfatyczny masaż gdzieś tam na mieście, w salonie, gabinecie profesjonalnym kosztuje około 250-300 zł. Wiem, bo chodziłam. A tutaj macie za tą cenę powiedzmy 350 zł, czyli cenę tego masażera, macie możliwość wykonywania każdego dnia masażu. No i sobie jedziecie, nie? Tu możecie sobie właśnie, i to super odprowadza wodę. Więc on, pamiętajcie, że jak kupujesz sobie ten masażer, to, czekajcie, drugą jeszcze posmaruję, to potem możecie sobie wykonywać ten masaż na całym ciele, nie? Więc to jest w ogóle fantastyczna sprawa, bo możecie lecieć całe ciało. Całe ciało mi zajmuje tak z 15 minut. 15 minut zajmuje całe ciało, a masażer wytrzymuje mi 45 minut całego masowania całego ciała, nie? Więc potem muszę naładować. Ładujemy USB takim samym kabelkiem, na przykład jak do najnowszego iPhone'a, czy iPhone'a 14, chyba 15, 16. Ja go mam ze sobą wszędzie, go mam ten masażer, po prostu, a on się też super sprawdza, słuchajcie. On się też super sprawdza na podróże. Ja z nim na przykład teraz jestem w Hongkongu i podróżuję sobie z nim i bardzo po locie na przykład, kiedy mam nogi, spuchnięte ciało, to idę się wykąpać i sobie potem robię właśnie taki masaż. Nie muszę iść nigdzie szukać masażu limfatycznego, tylko sobie go wykonuję w hotelu. Wiecie, ile to jest oszczędności czasu, pieniędzy i w ogóle wszystkiego? Wspaniała sprawa. Wspaniała. Także dziewczyny, słuchajcie, jeżeli macie ochotę coś takiego zrobić ze sobą i też lubicie ładne ramiona, zgrabne ramiona, no widzicie. Dla mnie zgrabne ramiona to zawsze było marzenie. Marzenie zostało spełnione i realizujemy je dalej, nie poddajemy się, bo nie ma co. Jeżeli macie ochotę też na taką zmianę, potrzebujecie wsparcia, to zawsze też możecie napisać do mnie, bo ja zawsze chętnie polecam. Indywidualnie ustawiam kurację, tak żebyście były zadowolone. I co? Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, zawsze jest mi miło, jak dajecie mi znak jakiegoś, czy Wam to w ogóle siada, czy nie siada. Ja zawsze odpowiadam na wszystkie komentarze i wiadomości. I co? Na dzisiaj dziękuję bardzo. Zostawcie lajka, subskrypcję I co? Blanka Wellness, na każdy temat, który sama przetestowałam, się wypowie, na który nie, przetestuję i powiem. Także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że był to dla Was ciekawy i bardzo wartościowy odcinek. Jeżeli nie, to też napiszcie. Jestem otwarta na każde uwagi. Także całuję gorąco i lecę do pracy. Buźka!